Cześć siemanko, z tej strony Pippapy. Dzisiaj drugi dzień wbijania rangi Srebro dwa w Fortnite. Zagramy sobie kilka rundek, dopóki nie wbiję. No jak dzisiaj nie wbiję, no to jutro w, następ-, w następnym filmie może mi się uda wbić. Eee, no i wczoraj też nagrałem odcinek, jak wbijałem, e, poziom, e, e, no srebro dwa próbowałem, ale mi się nie udało, więc kontynuuję to dzisiaj. I zaraz dołączy nas do gry. <clears throat> O, dołącza nas. Mm. O, jesteśmy w mapie.
I need a with some bop I'm on other dots than the mother. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Polecimy sobie może gdzie na brutalny bastion, bo mam blisko, a lubię tą miejscówkę.
I need a with some bop.
<clears throat> No. Czekamy na busa, aż wyleci. <clears throat> O, już tak długo się czeka zawsze. Dobra, dziesięć sekund i już. O, Dynamo. Moja siostra. Ja jestem Dynamo. Okej, lecimy. Wyskakuję i ja sobie lecę tu. Zadaj przeciwnikom obrażenia z pistoletów lub pistoletów maszynowych. Okej. O, trzy skrzynki tu są. Mogła być już ulepszona. Aha. Skrzynki poleciał. Chyba nie widział. Nie patrzę, dobra. Dobra, dobra. Zabiję go, zabiję go. O, plecy. Chwilę typa. jeden H P mi zostało. jeden H P mam, jeden H P. Szybko, cofaj się, cofaj się, cofaj się. Ja nie mogę, ale tu miałem stresa. Myślałem, że mnie gościu zabije. I ja go zabiłem kilofem. Dobra, muszę się uleczyć.
Lama. Lama. Szybko otworzę tę skrzynkę, po nią lecę. O, pompa idealna. Dobra, lecę. Aha, nie, uciekła. No nie. Niech to. Dobra. Teraz idę się uleczyć bloczkami. Żeby może dobiję do stówy. Ale chyba nie, no nie. sześćdziesiąt. O, prawie straciłem. Ja patrzę na noktowizorze, czy kogoś widzę. Ale nikogo nie widzę. Tam jest ktoś, nie. <clears throat> Nikogo nigdzie nie widać. O, ukrywali się przede mną. Dobra. Tu jest coś lepszego, nie. Ja, nikogo nie ma chyba. Taka cisza, nikt się tu nie bije. Dobra, no. A zbiorę sobie metal. Zamiast jednego spraya sobie wezmę potki, żebym miał to i to lepsze, nie? Pewnie ktoś siedzi. Nie. Więc dobrze. Lód i rycenie. Metal pozbieram. Hop, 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 hop. Dobra. No i gdzie są jakieś typki? Chyba nie ma nigdzie. Dobra. Mm. To jest. Na tyrolce jechał przed chwilą. Nie wiem co. Na kółku pokazane. Jest coś pod flagą. No tam. Dobra, leżysz. Flagę ktoś przejął. Dobra, to nie. Dobra, to chyba zjeżdżam. Jest. Ała.
Uciekł, ma mało H P. A mi? A gdzie uciekasz, gościu? Nie uciekniesz. Leżysz. Nie uciekniesz mi. Pamiętaj. Będę cię gonił. To inny typek zbudował, ja wcale nie siedzę w tym boksie. To ktoś inny. Jak wygram tą rundkę, to pewnie wbiję to srebro. Muszę wygrać, a nie przegrać. Żeby mnie ktoś nie dziabnął. Okej. O, właśnie się boss spalni. Nie ma tu nikogo. No ale że teraz się wydaje, że teraz wszyscy pójdą na bossa. Okej. Jeden zabity. Boss, giniesz. Giniesz. I ty też giniesz. Dziękuję. Hop. Hop. Biorę, idziemy do sejfu. Dziękuję za uwagę. I idziemy do sejfu na spokojnie. Hop. Tu się zabuduje metalem. Też metalem. Dobra, tu. Tu też zabuduję się. Dobra, dobra. I cały safe dla mnie. Wszystko. O. Ulepszona skrzynka, wszystko dla mnie. Aha, ten gościu to miał. Pistoletów muszę zabrać i karabinów maszynowych. Wcale mi nie chce się brać tych rzeczy. Bo nie ma. Nie tylko dlatego. Nie wiem, czy robić to zadanie rankingowe, czy nie. Bo tak to mogę wygrać. Bo tak to mogę nie wygrać, jak wezmę te rzeczy. Może mnie zabić, jak będę próbował zrobić zadanie. Więc nie wiem, ale na razie nie znalazłem. To w ogóle trzeba wziąć pod uwagę.
Nie znalazłem żadnego. Wiem, co by tam było. Mm, za co bym, za co bym musiał, bym się znaleźć. Dobra. Hop, hop, tylko żeby na mnie ktoś nie czekał. Dobra. Teraz o, typ jest. I tutaj. Dobra. To by był idealny frag na to zadanie, bo jest taki bambiczek. Który prawie mnie zabił, więc chyba nie był bambiczkiem. Ja akurat jednego. Dobra, i tak muszę wypić tego kewa, bo muszę mm, mieć sto sto. Eee, wezmę dużego kewa, żebym miał zawsze tam coś innego do leczenia. Dobra. Dajcie mi S M G-ka albo jakiś pistolet pompa. O, flasze. Nowe dzisiaj dodali. Flasze sklepu. Nie. Jakoś się to nazywało. Kleposkopy. O, no kleposkopy. O, S M G jest S M G, dobrze. Teraz typa tylko z-, muszę znaleźć. Muszę mu zadać sto z S M G, z S M G-ka. Ca-, całą rundę jestem prawie na brutalnym bastionie. Strefa będzie dziś też pewnie na brutalnym bastionie. Ja tu chyba sobie poczekam na jakiegoś typa, żeby go zlejzerować moim S M G. Tylko że widzę tam strzały, więc sobie pójdę na nich. Aha, mam trzy perki do odebrania. Zestaw połówka wezmę. I sobie przereluję. O, szpilankę sprinter to mi się bardzo przyda. I pełne przeładowanie karabinu. Dobra, tam jest. Okej, dostał osiem. Tylko że oni nie mają takiego zadania. Oni będą mnie strzelać z dobrej broni na daleko, a nie z takich beznadziejnych. Proszę mnie na razie nie bić. No, nie trafiłem go. Chyba ty? A tam jest. Aha, nie trafiłem. Okej, osiem. Ma totalnie biało już.
Nie no. Nie, nie, nie zabiję go chyba. Teraz mi weźmie kumpela. Tu, tu jest. Dobra, leżysz. No na serio musiałeś mieć tak mało H P. O, chyba że tobie zadam. Ej, pierwszy raz go widzę. Pierwszy raz go widzę. Dobra, szybko potę. Szybko, szybko, szybko. Dobra, więcej H P. I gdzieś tu ktoś strzelał. Tylko nie wiem gdzie. Dalej nie zrobiłem tego zadania. zero siedemdziesiąt jeden, czyli mogę mi zadać trzydzieści, by miał mniej. O, o. Gdzie był strzał? Kurczę, no znów. Znów się spotkałem z tym liskiem. On jest w ekipie Fortnite do zdobycia. Gdzie jest ten typ, który tu też strzelał? Nie wiem, więc idę do strefy. No i będzie... Nie, nie będzie na brutalnym bastionie. Jest za daleko. Jest większa część... Nie, w sumie większa część jest e, zimowa. Ale zobaczymy, jak się ułoży strefa. Mi się wydaje, że będzie na brutalnym bastionie, ale może być inaczej. O ty. Dobra, dostał trzydzieści. No tak jak mówiłem, na pewno trzydzieści. Dobra, trzydzieści sześć dostał. My się leczymy, nie można się leczyć. Nie, nie leczmy się. Wiem, że mi do, zaraz taką pompę walniesz. Dobra, zrobiłem. Syrena. O kurczę. Posłuch jakiś. Ona ma tak mało. Ona ma biało. Ja też mam biało.
Aha, ale ona mi sprzedała bombę. No nie, a tak mi dobrze szło.
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
No, jeszcze mnie zatańczy.
Look around, stay low, make sure they don't see you.
Ona była taka spocona. Widzieliście nawet, jak edytowała wszystko. I uwaga! Nie, dziewięćdziesiąt jeden, srebro jeden, dziewięćdziesiąt jeden. No teraz, teraz też muszę do tej, e, e, muszę do tego miejsca dojść i będzie na pewno git.
Right foot creep.
I będę miał srebro dwa. No, triple edity robi. I to nie takie, że ma już zbudowane, tylko takie, że robi sama. Więc to już jest jeszcze trudniejsze. O, matę właśnie splaszę. Okej. Okej, dobra. Czekamy na następną rundę i muszę, muszę dzisiaj wbić srebro dwa. Jak nie wbiję, to nie wytrzymam. Jak przegram, jak mnie zabiją, też nie wytrzymam. I pewnie stracę do pięćdziesięciu procent. To było takie złe. Już mam tyle, nagle pięćdziesiąt albo dwa. Ja, to by było takie złe. Więc sobie polecę na daleko. Na daleko miejsce, żeby się przetrwać do danego bezładnych blok. Dobra, polecę sobie nie tak najdalej. Najdalej to bym mógł polecieć tu. Tu. No, a tak to lecę na bezładny blok, żeby mieć jakieś bronie na spokojnie pozbierać, ale pewnie tam też typ poleci, jak na złość jest ten spocony i mnie zabije. O, na przykład chce. Co, skąd on ma na tej wyspie to działo? Poker. Ej, na tej wyspie jest to wielkie działo? Jak to możliwe? No, zatrzymaj się, gościu. Wiecie. Mm, no nie. Ale z ciebie ban. Dobra, ale ja nie wiem, czy dolecę, więc teraz skaczę, żeby szybko dolecieć. Lecę. Zlikwiduj przeciwnika. Aha. I w sumie mogę tak sobie wisieć do top pięćdziesiąt. Albo nawet top... Nie, no nie, do top pięćdziesiąt nie.
Ale to tak e, osiemdziesiąt bym tam wisiał w powietrzu. Tylko że mi się to nie opłaca, bo nie zdobędę expa, a oni już mogą mieć mityczne przedmioty, a ja nie. Więc źle, a chyba już każdy wylądował. Nie widzę, żeby tu ktoś, tu w, w, w obrębie mojego widoku ktoś leciał. A nie, lecą wiem. Aha, lecą na bezwładny brzeg. Chyba. Chyba albo gdzieś indziej. Nie, raczej na bezwładny brzeg, to ja nie wiem, czy chcę. Może ja sobie polecę na ten domek. Nie, dobra, już. Już lecę. A tu jeszcze jest typ. Dobra, to ja tam daleko polecę. Daleko od nich, gdzie ten typ wyląduje. Ja sobie tam, tam za, za, za tą rzeką. Tu się weź, no. Dobra, hop. Tu jest jakaś skrzynia. Tu jest na pewno. Tu jest pompa i ulepszona skrzynka i teraz karabin. Nie, to jest karabin. Nie, nie karabin. O nie, no czemu mi się przypieprzyć? No dobra, ej, dobra. Jakby mnie zabił, to nie wytrzymam. Dobra. Hop. Ej, co? Przecież on dostał taką bombę. Nie zginął. O, dostałem rzecz. Słodkiego miał śniaczka. No słodzia. Nie, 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 nie. Teraz muszę się wysprejować. Prawie zginąłem, jak mogliście zauważyć. Dobra, napiję się kewa dużego i potem potem kleposko. Hop. Hop. Teraz jakiś karabin. Z tego prawie nie umiem trafiać. Tak, prawie to zepsułem. I by mi odjęło. Z pompy, nie wiem, coś mi się, nie wiem czemu z pompy nie strzelałem, ale go pokonałem, więc to jest najważniejsze. Nie ma co narzekać, bo go pokonałem. Nie zginąłem. Dobra, tu jest zielony. No ale jak mi przestanie ścinać, to pójdę. Dobra, tu jest domek. No i dobra. Okej. Hop. No w sumie otwieram, ale dobra.
Hmm, chyba sobie ulepszę tą pompę bardzo dobrze. Nie, na złoto. Dobra. Żeby mieć pewność, że jak mu zadam heada, to już, to już nie będzie żył. Nie, żeby potem... Nie. Oj, oj, oj. Nie chciałem tak zrobić. Myślałem, że się zatrzyma o tam. Walnie tego supa. A jednak nie walnęła. Trudno. O, tu jest skrzyneczka jakaś. O. I poszedłem ulepszyć tą emeczkę na fioletową, tak. A, na fioletową, tak. Tam sobie. Nie, aha, już jestem top pięćdziesiąt. To bardzo fajnie. Aha, tylko teraz już jestem dwieście. Nie, nie chcę iść przez miasto, wolę tędy wejść. Jakoś za pletem. Dobra, i muszę tu szybko wejść. Tu mnie nikt nie zauważył, dobra? Jak niedaleko. To tam ulepszę na złotą, jak już mam złoto, to niech korzystam. Dobra. Strzelałbym kogoś, żeby było mniej osób. Ale nie chcę zginąć. Ale słodka żabka. Gdzie ona jest? Tu jest. Jaka słodka żabka. Szkoda. Nie, no dobra, nie będę bił żabki. Biedna, przestraszyła się mnie. I uciekła tam daleko. Nie, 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 nie. Tu jest apteczka, a co w środku? To jest taktyczne. Jak ktoś ładuje flagę? Nie, nie ładuje nikt nie. Bo byłoby się prosto. Dobra, save sobie otworzę. I nie wiem co. Chyba tu będę czekał. Nie wiem na co. Ale będę czekał do następnej strefy, jaka będzie. O, tak naładował ktoś flagę. <clears throat> Chyba, albo jest gończy mi dała. O nie, to znaczy nie. O ja. O nie.
Przyjdzie tu po mnie chyba. Dobra, znów tego nie zaznaczymy. Nie wiem, lamas jakaś tu. O nie, fajerwerko, o nie. Akurat w ten dom musiał trafić. Nie wiem, przed czym ja uciekam. I tak nie widzi, gdzie uciekam. Ale wolę, żeby im zniknęło już to. I o, i teraz, żeby zgubił, zgubił mnie. Dobra, trzeba zlecieć. Uciekam. Uciekam. Nie. Znów zaznaczył mnie. Spadaj! Jak on mnie dostał? Jak on mnie dostał? Przecież ja go centralnie przejechałem. Prowadzę. On nie jest w sąsiadzie. Nie mogę. Dobra, trzeba to coś rozwalić tam. Dobra, nie będę się z nim bił. Podjeżdżam. Wolę nie zginąć. Dobra, i... Jednak nie tu jadę. Nie, no i się znów nowy złodziej zrobił. Jezu, Jezu, Jezu. Pojechać. Gdzieś pojechać. Hop. Okej, dobra. Czym? O, ale ładny efekt. Co? Dobra. Nie poświęcaj mi się bączki, ale robię bączki. Bączki, bączki, bączki. Zoom. Jadę szybko. Na stoi. No jedziesz, jedziesz, jedziesz. Samochód niby sportowy, a nie umie jeździć szybko. Dobra, jest dwadzieścia sześć jestem już. Tam się strzelają na prawo. Ale nie, ja wtedy się tak nie biłem i przetrwałem, więc teraz się też tak nie biję i przetrwam. No, to dobry plan.
Rzadko wszedłem na walkę. Zrobić zadania. Boję się wchodzić do tego domku, że ktoś będzie, więc nie wchodzę. No i ktoś jest na pewno, bo są otwarte drzwi. Więc ktoś na pewno jest, a nie chce się tu ujawniać, bo tu jest to. Ała! Ałem.
Go get it.
Ała! Kurde. Nie, nie, nie. Nie możemy się obniżyć, nie możemy się obniżyć. Proszę. Proszę, nie. Obniżymy się. Obniżymy się na pewno. Srebro jest! Srebro dwa. Jest! Zrobiłem srebro dwa. Srebro dwa wbiłem dzisiaj, czyli dwa dni. Wbiłem srebro dwa. No i to już jest koniec, widzowie. Dziękuję wam, że ta, tak długo za, ze mną czekaliście na to. No i do następnego filmu. Może z Stumble Guysa, może z Robloxa, może z innych gier. Pa!